Zorza polarna. Co zrobić, żeby dobrze na nią zapolować? Wystarczy zrobić sześć prostych rzeczy. Po pierwsze, wybierzcie odpowiednią porę roku. Oczywiście nie róbcie tego w lato, kiedy są białe noce. Po drugie, jedźcie skrajnie na północ lub na południe globu, na przykład do Islandii. Po trzecie, poczekajcie, aż się ściemni. Po czwarte, wyjdźcie w teren. Po piąte, patrzcie w niebo. I po szóste, liczcie na szczęście. No nie zupełnie jest tak, jak przed chwilą widzieliście. Polując na zorzę trzeba brać pod uwagę zupełnie inne rzeczy. I już mówię, o co chodzi. Po pierwsze, będąc na Islandii, bo na tej wyspie się głównie skupiamy, należy wejść na stronę internetową wedur kropka is, sprawdzić, czy zorza jest dzisiaj aktywna. Następnie, jeżeli jest aktywna, to jest skala od jeden do dziewięciu. Jeżeli jest dwa, trzy albo cztery, to znaczy, że już macie dużą szansę ją zobaczyć. Później patrzycie na zachmurzenie. W zakładce Weather jest na dole Aurora i tam należy kliknąć. Jeżeli zachmurzenie nie występuje, najlepiej, żeby nie występowało ani w niskich chmurach, ani w średnich chmurach, ani w wysokich chmurach, to jesteście, słuchajcie, w domu. To wtedy lecicie na podwórko, bierzecie cały swój sprzęt i czatujecie na zorzę. I już mówię, jak należy się technicznie przygotować ze sprzętem. Po pierwsze, primo. Należy mieć jakikolwiek dobry aparat, słuchajcie, który ma możliwość ustawienia migawki na długi czas naświetlania, bo to jest niezbędne, żeby uchwycić zorzę. Jeżeli macie opcję w aparacie redukcji szumu przy długim naświetlaniu, to ją włączacie. Jasność ekranu z L C D zmniejszacie do minimum. Tu ważna rzecz, zakładacie jak najjaśniejszy obiektyw, jaki tylko macie i zdejmujecie z niego filtr U V, ponieważ jak zostawicie na długo na mrozie aparat z takim filtrem, to ten filtr może zacząć zachodzić szronem, a to jest efekt niepożądany, może zepsuć Wam zdjęcia bądź serię zdjęć, jeżeli robicie timelapse, tak jak ja lubię robić. Przede wszystkim na początku przechodzicie na całkowicie manualny tryb, w którym ustawiacie właśnie migawkę, czas naświetlania między powiedzmy dziesięć a dwadzieścia pięć sekund. Trzeba trochę poeksperymentować tak naprawdę i zobaczyć, jak jasne te zdjęcia wychodzą. Ustawiacie sobie rawy, żebyśmy mieli później pełną kontrolę nad tym obrazkiem, który wyjdzie. To jest bardzo istotne. I S O należy dobrać wysokie, ale niezbyt wysokie, tak pomiędzy tysiąc sześćset a dwa tysiące pięćset, bo powyżej tych wartości może wyskakiwać już brzydkie, niechciane ziarno. No a tego chcę uniknąć. Przesłona. Rzecz w zdjęciach nocnych w polowaniu na zorze bardzo ważna. Należy mieć przesłonę otwartą jak najszerzej się da, żeby do obiektywu wpadało jak najwięcej światła. Ustawiacie oczywiście white balance, nie automat, żeby się zmieniał, tylko na sztywno white balance, który Najlepiej odda niebo. Pamiętajcie jeszcze o jednej bardzo ważnej rzeczy, zanim zaczniecie robić na przykład timelapsy, żeby ustawić ostrość na nieskończoność najlepiej, żeby ten obrazek rzeczywiście wychodził ostry, a nie tak jak ja raz na początku ustawiłem ostrość na dwa metry do przodu i wszystko, całe niebo wyszło nieostre, więc tak nie robimy. To, o czym jeszcze warto pamiętać, to żeby mieć zawsze przy sobie zapasowe baterie na takie okazje jak łapanie zorzy, bo z powodu zimna bateria szybciej traci energię. Może Wam po prostu zabraknąć, może być tak fajnie, może się tyle dziać, że będziecie chcieli więcej focić, a tu nagle co? Niska bateria, możecie zbiedzić niechcący i, i okaże się, że no okej, jest zorza, jest fajnie, ale już nie macie baterii, to, to byłoby słabe, więc żeby temu zapobiec, miejcie zapasowe baterie. No i rzecz też naj, naj, najistotniejsza, używamy statywu. Nie robimy zdjęć z ręki, nie robimy jakichkolwiek innych trików, że staramy się nie oddychać i robić to jakieś zdjęcie nieruchomo, nie, nie wyjdzie, zawsze wyjdzie poruszone, rozmglone, będzie do dupy. Więc żeby temu zapobiec, słuchajcie, przynosicie jakiś najprostszy statyw, nawet taki jak ja tutaj mam, malutki tripodzik, który możecie postawić na masce samochodu e, lub gdziekolwiek na jakimś podwyższeniu i zostawiacie, niech się robi, niech się dzieje co chce, ale musicie mieć chociaż najmniejszy rodzaj statywiku. Żeby mieć dobrą miejscówkę na zorzę, warto ją już za dnia obczaić, a przyjść tam właśnie wieczorem, żeby na przykład na tle wodospadu, czy na tle innego pięknego krajobrazu w Islandii, na tle jakiegoś może jeziora, gdzie, w którym ta zorza może się odbijać, złapać tą zorzę i mieć, no słuchajcie, najlepsze zdjęcia na Insta, Face'a, na co tam chcecie, ever. A, no i przede wszystkim daję Wam jeszcze darmowego lifehacka, którego tu odkryłem na Islandii. E, jest tak, że jak patrzycie w niebo i jest, załóżmy, ta zorza słaba, ale widoczna, no, że można ją trochę przeoczyć i nie zauważyć. Mieliśmy taką stację z panią spakowaną i się okazało, że to była zorza w rzeczy samej, tylko y, gołym okiem y, była bardzo słabo widoczna. A lifehack polega na tym, że jak spojrzycie przez aparat ustawiony już na y, migawkę y, z długim czasem naświetlania, na przykład dwadzieścia pięć sekund, to słuchajcie, przez wizjer elektryczny widać od razu zielone plamy na niebie i wtedy jesteście sto procent pewni, że to, na co patrzycie gołym okiem, to nie jest żadne odbicie światła miasta z daleka, czy coś, jakby się na początku wydawało, tylko to jest właśnie zorza. Więc najprostsze, co możecie zrobić, żeby stwierdzić, czy na niebie jest zorza, jak wychodzicie, a nie chce Wam się tak wysilać wzroku, zastanawiać, czy ja patrzę na zorzę, czy nie, to bierzecie ten aparat i albo patrzycie przez wizjer już ustawiony tak jak do robienia timelapsów, do robienia odpowiednich zdjęć pod zorzę, albo po prostu robicie zdjęcia nieba z jednej strony, z drugiej, z trzeciej, z czwartej i e, widzicie, czy wychodzą zielone plamy, czy nie. Wtedy te, jak robicie taki test, to możecie nawet go robić z ręki, może być rozdrgany. Chodzi tylko o to, czy wychodzi, czy wychodzi zielony kolor na aparacie, czy nie. Jak wychodzi, to idźcie w to jak w dym, to jest zorza na sto procent wtedy. No i jeżeli już wszystko technicznie sobie ustawicie i ta zorza się pojawi i będą Wam chodzić świetne zdjęcia, to nie zapomnijcie, aby dodać do tego jeszcze jeden ważny element, czyli Was. E, miejcie przy sobie, e, słuchajcie, na przykład taką o czołóweczkę, lampkę, którą możecie właśnie ustawić na blade światło i doświetlić siebie, pod warunkiem, że będziecie stać totalnie nieruchomo i wasza mimika twarzy też będzie totalnie zamrożona, to wyjdziecie razem z zorzą pięknie oświetleni na zdjęciu. A wiadomo, nie ma lepszej pamiątki niż zorza i wy. Efekty naszych polowań możecie zobaczyć właśnie teraz. Jeżeli porady się Wam spodobały, będziemy wdzięczni za łapkę w górę i subskrypcję. Jesteśmy ciekawi, jakie są Wasze patenty i pomysły na łapanie zorzy polarnej. Piszcie śmiało w komentarzach. Także życzę wszystkim udanego polowania na zorzę. Zapraszamy Was także na naszą grupę na Facebooku o nazwie Islandia Zimą, gdzie znajdziecie porady, relacje innych osób, a także aktualne ciekawostki.